Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Jak doskonale wiecie, ostatnio byłem na zlocie w Mszczonowie. No i niestety coś po drodze się stało, dokładnie w drodze powrotnej. Przypuszczam, że ponownie strzeliła linka gazu, ponieważ pedał jest w podłodze. 100 km pokonałem bez pedału gazu, dlatego dzisiaj rozbierzemy kanał i zobaczymy, co tam się dokładnie stało. Zapraszam do oglądania. No i tak to wygląda. Pedał luźny. Tutaj już ściągnąłem tą plastikową osłonę. Ściągnąłem ją już tego dnia, kiedy to się stało, ale stwierdziłem, że na trasie nie będę tego rozgrzebywał. No zobaczmy. Tutaj oczywiście trzeba będzie to wszystko, o, to jest ściągnięte i zabieram się za odkręcanie ponownie, za odkręcanie tych śrubek, które tutaj mi trzymają. No i zobaczymy, jak to w środku wygląda. Moi drodzy, nie wiem, co mam powiedzieć. Jestem w szoku. Z jednej strony jestem w szoku, z drugiej strony chyba wam mówiłem o tym już przy wymianie pedału gazu. Pamiętacie? Mówiłem, że teraz te nowe zamienniki, że słyszałem to już od kogoś, oczywiście nie z doświadczenia, bo w maluszku grzebie od niedawna, ale wiele rzeczy już się dowiedziałem, o wielu rzeczach usłyszałem od kogoś. No i słyszałem, że te nowe zamienniki, te nowe pedały gazu są niestety bardzo słabej jakości, bardzo wadliwe. No i jak się okazało, linka gazu zamontowana przeze mnie jest w nienaruszonym stanie i właśnie trochę to mnie dziwiło, ponieważ na trasie podciągałem trochę tą linkę przy silniku i ten pedał gazu troszkę mi podchodził do góry, dlatego nie byłem pewien. No ale przypuszczałem, że to jednak linka strzeliła. Jak się okazało, nie. Sami zobaczcie. Jeżeli widzicie, o, może lepiej będzie. Tutaj strzeliło. Strzelił ten metalowy zacisk. O. Nie wiem, jak to się stało. Naprawdę nie wiem. Niezbyt mnie to cieszy, ponieważ przy zakupie nowego pedału, no chyba zakupię już dwa. Nie wiem. Nie wiem, co mam zrobić. Może wy macie jakieś rady, może mieliście już takie problemy. Najprawdopodobniej zakupię już dwa takie pedały gazu. Może przy okazji zamówię <laughs> też linkę.
Nie wiem, no trzeba będzie to wymienić, trzeba będzie kupić nowy. No i zobaczymy jak to będzie. No i sami zobaczcie, wyciągnąłem już ten pedał. Powiem wam, że jestem w wielkim szoku. Sami zobaczcie. To po prostu pękło. Nie wiem, ile miałem ten element. Może miesiąc. Długo się nim nie nacieszyłem. Faktycznie poprzedni pedał mi pękł. No ale jakby to powiedzieć, posłużył mi jeszcze na pewno większą ilość miesięcy. Poza tym tamten był oryginalny. Ale żeby z takiej jakości robić materiały teraz, no nie wiem. Może ja coś źle zrobiłem. Jeżeli ktoś z was miał taki przypadek, to doradźcie mi. Ja w tym momencie chyba zakupię już dwa pedały <laughs> i dodatkowo linkę w razie czego, żeby było na stanie. Ale nie wiem, czy ze sprzedawcą, no wyślę mu zdjęcia. Może jakąś zniżkę da, nie wiem. Bo powiem wam szczerze, naprawdę jestem w wielkim szoku, żeby linka gazu była w całości nienaruszona. Ja ją tutaj posmarowałem i wygląda naprawdę bardzo dobrze. A ten pedał niestety, niestety nie wygląda dobrze. No i tak jak widzicie, no niestety pedał jest do wymiany. Ja teraz zasiadam do komputera, zamawiam. Najprawdopodobniej wyślę też sprzedawcy te jakieś muszysko mnie tutaj atakuje. Najprawdopodobniej wyślę te zdjęcia, niech zobaczy, może jakiś rabat, a może wyjaśni mi. Sami jak też będziecie, jeżeli mieliście te problemy, no to mówię, w komentarzach udzielajcie rad, bo może ja coś źle zrobiłem, chociaż wydaje mi się, że no ten materiał mimo wszystko nie jest z najlepszej jakości i najwidoczniej nie można podciągać tej linki zbyt mocno, bo skutki są niestety takie. Dobrze, że udało mi się dojechać do domu. Mówię, zamawiam teraz i oglądajcie, jakie będą efekty końcowe. Paczka właśnie przyszła już do mnie z nowym pedałem gazu, a także innymi częściami. Jak się okazało, ponownie opakowanie, zresztą sami zobaczcie, po pierogach. Cieszę się, że w końcu przyszła, bo będę mógł zrobić to i owo w tym samochodzie. Natomiast jestem bardzo niezadowolony z jednego faktu. Mianowicie zamówiłem, cały koszt wyniósł mnie, sami zobaczcie, 117 zł 50 groszy. Chociaż pierwotnie cały zakup kosztował mnie, żeby wam nie skłamać, coś w granicach 100 zł, niecałe 100 zł.
Dostałem telefon, nie wiem w jaki dzień, chyba w sobotę. Chyba w sobotę też mnie to właśnie zdenerwowało, że to w taki dzień dzwonili do mnie właśnie z firmy, od której kupowałem. No i poinformowali mnie, że jeżeli chcę dostać ten towar w takiej formie, w jakiej zamówiłem, to niestety będę musiał dopłacić aż 18 zł, ponieważ podobno pedały gazu podrożały. Bardzo mi się to nie podoba, ponieważ no, kupiłem na stronie internetowej i w ogóle nie powinno takiej sytuacji, taka sytuacja nie powinna zaistnieć, ponieważ jeżeli oni nie potrafią ogarnąć czegoś na swojej stronie, no to przykro mi, to nie jest mój problem. Natomiast dopłaciłem, nie chciałem się już kłócić, dopłaciłem, ale na pewno będę z nimi tam rozmawiał. Mówiłem Wam też o tym, że prawdopodobnie będę wysyłał zdjęcie do sklepu, w którym zamawiałem poprzedni pedał gazu. Nie zrobiłem tego, ponieważ jak się okazało, kupowałem to w innym sklepie niż teraz, więc po prostu następnym razem, jak tam będę jechał, to prawdopodobnie w ogóle wezmę ten pedał gazu i im pokażę. Po prostu pomyliły mi się dwie firmy i stwierdziłem teraz, że nie będę tego rozgrzebywał, zamówię, a przy okazji po prostu, kiedy będę kupował w tamtym sklepie, no to pokażę co i jak. Dobra, zabieramy się do dzieła. Zaraz wsiądę do samochodu i pokażę Wam, co dokładnie zakupiłem. No dobra, jesteśmy już w autku. Paczuszka wygląda tak. Wszystko akurat fajnie zabezpieczone. Dużo tego dziadostwa takiego w tych folii. No i tak, po pierwsze zamówiłem, nie będę od razu tego zakładał, tam kiedyś przy okazji, to są poduszki od tego podtrzymania silnika, tak? Tutaj jest pedał gazu jeden, który będę wyciągał. Zaraz, tutaj mamy drugi. No właśnie, tutaj jest już cena chyba zmieniona. 32 zł. Coś z tym jest nie tak. Te pedały gazu były dużo tańsze. O, uszczelka, o której mówiłem, od koła pasowego tam, jak wylewałem olej, więc ta chyba jest dobra, ta chyba jest dobra. Tutaj mam dwa wkłady linki gazu. Kupiłem dwa na wszelki wypadek, niech będzie. Dodatkowo tutaj kryje się taka fajna rzecz. O, nie wiem, już może zobaczycie. Tu jest Sprężyna od gazu, więc od razu będę z tyłu w silniku to zmieniał. No i oczywiście to cięgno, którego na razie nie będę zmieniał, ale wolę mieć w zapasie, ponieważ ta końcówka u mnie już wygląda no słabo. Dobra, zabieramy się za robotę. Dobra, założyłem tą nową sprężynkę. Poluzowałem troszkę już no, tą śrubę od linki gazu. Zaraz pokażę Wam, trochę inaczej wygląda ta sprężynka, ale pokażę Wam starą. Tutaj mam ją. Ona wygląda tak. Po pierwsze, <laughs> oczywiście kolor to wiadomo od użytkowania, natomiast jest na pewno cieńsza od nowej. No i jedno ucho ma dłuższe. No dobra. Mamy też ten pedał gazu. Ten wygląda tak. Miejmy nadzieję, że będzie no lepiej się sprawował. W zanadrzu mamy jeszcze ewentualnie drugi. Cóż, zakładamy. No więc wszystko zamontowane. Tak to wygląda. Teraz wystarczy złożyć, no i sprawdzić, jak to się wszystko sprawuje na trasie. No i tak, samochód jedzie. Są pewne problemy, ponieważ coś tam strzela z rury. Mimo wszystko najważniejsze, że pedał gazu działa i jadę tak jak chcę. Nie wiem, czy to, że strzela mi z rury, że ma jakieś tam problemy z akumulatorem, bo miał problem z uruchomieniem się. Czy to jest kwestia, chwila, tego, że po prostu dostał w kość ten samochód ostatnio. No jednak przejechać 100 km no bez pedału gazu, no to nie jest mała rzecz. Był podkręcony, miał wyższe obroty. Może to kwestia tego. Nie wiem, będę to sprawdzał. Na razie widzę, że z każdym tam metrem, kilometrem samochód sprawuje się lepiej. Więc myślę, że te obawy miną, te problemy miną. Muszę to sprawdzić, więc codziennie będę wsiadał za kółko, będę przejeżdżał te kilka kilometrów, żeby to zbadać, ponieważ już niedługo rajd Łosia, na który mam nadzieję wybrać się z kolegą. Mam nadzieję, bo tak, opłaty są już wniesione, wszystko jest opłacone, natomiast wiadomo, jeżeli ta maszyna nie będzie sprawna, no to tam się nie wybiorę. Jednak ten rajd chyba to jest tam ponad 100 km trzeba przejechać, 100 km na rajdzie samym, a co dopiero pojechać na sam rajd też. Na szczęście na rajd odległość nie jest duża, natomiast sam rajd na pewno będzie wymagający dla tego samochodu. Nawet jeżeli nie pojadę tym samochodem, to myślę, że z kolegą się dogadamy, pojedziemy czymś innym. Natomiast Dla kanału byłoby dobrze, gdyby to właśnie ta maszyna wystartowała w rajdzie. Na sam koniec chciałbym też podziękować Wam wszystkim za to, że jesteście ze mną, ponieważ na YouTubie już 200 subskrypcji się pojawiło. Bardzo mnie to cieszy, że mnie wspieracie, że jesteście ze mną, że ten kanał się podoba. Dodatkowo chciałem bardzo podziękować Mateuszowi, który, no jak doskonale wiecie, ostatnio byłem w Mszczonowie na zlocie, nie dostałem takiego proporczyka. Ale jeden z organizatorów zobaczył mój filmik na YouTubie, spodobało mu się to, co robię i stwierdził, że wyśle mi taki proporczyk, za co jestem bardzo, bardzo wdzięczny. Ten proporczyk już do mnie dotarł, jest. To był mój pierwszy zlot, a więc naprawdę to zostaje w serduchu. Ja bardzo się cieszę, że ten proporczyk jest, że będę mógł fajnie wspominać ten zlot. Bardzo dziękuję i trzymajcie się, moi drodzy. Już niedługo pewnie mnie zobaczycie właśnie na tym rajdzie. Miłego weekendu, trzymajcie się.